Zapraszam Was do niezwykłej bajki. Ale pięknie! Majątek przycupnął na uboczu, około 200 metrów od głównej drogi, blisko, a jednak zacisznie. Dojeżdża się do niego asfaltową szosą albo polną, jak kto woli. Zgrabna sylwetka starego dworku, przestronne wnętrza, którym można nadać dowolny kształt i charakter oraz malownicza działka z historią miłosną w tle. Takich perełek pozostało już naprawdę niewiele. 200-letni dwór Valeskahof, bo o nim mowa, znajduje się niecałe 10 minut drogi od Zielonej Góry, niespełna godzina od granicy polsko-niemieckiej, 12 km od wjazdu na S3. Tuż obok przeprawy promowej w Pomorsku, którą wkrótce zastąpi most. Niebawem w tej okolicy życie znacznie przyspieszy. Inwestorzy już zerkają z zainteresowaniem na te tereny, a wartość ziemi wyraźnie wzrasta. Coraz więcej zapytań, wciąż niewiele ofert. To miejsce czeka na inwestora z wizją, na nowe życie, może pensjonatu ze stadniną, luksusowego domu seniora, a może domu weselnego, winnicy lub spa z przepięknym ogrodem. W mojej głowie roi się od pomysłów, a jakie budzą się w twojej? 650 m2 dworskiej zabudowy to 10 pokoi na trzech kondygnacjach podpiwniczonych wysoką i suchą piwnicą. Budynek wymaga kapitalnego remontu. Ale co najważniejsze, nie jest objęty nadzorem konserwatora, można więc zagospodarować wnętrze całkiem po swojemu, zmienić układ, wstawić windę, wyburzyć ściany działowe. Nieruchomość można nabyć z działką wielkości hektara, dwóch, a nawet 14. Czy tak jak ja czujesz, że to wręcz idealne miejsce na Twój biznes? Czy tu zacznie się nowy rozdział Twojego życia? Odważ się!